Joanna Brodzik, Urszula Dudziak i Grzegorz Zengota to absolwenci dawnej szkoły podstawowej numer trzynaście z siedzibą przy ulicy Chopina. Obecnie w budynku mieści się gimnazjum numer sześć, ale po wprowadzeniu reformy oświaty związanej z likwidacją gimnazjów szkoła wraca do korzeni. Będzie to S P trzynaście.
W związku z tym organizujemy zjazd absolwentów szkoły <laughs> podstawowej numer trzynaście i także też nas tutaj wspierają w tym przygotowaniu.
W gimnazjum trwają prace remontowe związane z przystosowaniem budynku do potrzeb najmłodszych uczniów szkoły podstawowej, a w tym budynku będą się uczyć dzieci w oddziale zerowym oraz uczniowie klas jeden, trzy i starsze dzieci. Nauczanie wczesnoszkolne będzie się mieścić na pierwszym piętrze. Tam przygotowano nowoczesne sale z tablicami multimedialnymi. Przystosowano też toalety do potrzeb najmłodszych. W nowych salach pojawią się także małe meble. Dzieci i rodzice będą mieć osobne wejście do szkoły, natomiast korytarze będą przeszklone i oddzielone od części, z której korzystają uczniowie starszych klas.
Jak rodzic zobaczy, sądzę, że bardziej się przekona i wtedy łatwiej będzie mu podjąć decyzję, aby dziecko zapisać do naszej szkoły. Szkoły podstawowej numer trzynaście.
To przyszli uczniowie klas pierwszych, którzy już teraz odwiedzają mury szkoły. W ten sposób dzieci przyzwyczajają się do pobytu w placówce, a z pierwszym dniem września część z nich z pewnością rozpocznie edukację w podstawówce numer trzynaście. Przedszkolaki mają tam zajęcia artystyczne oraz lekcje wychowania fizycznego.
Staramy się, żeby dzieci jak najłatwiej przekroczyły próg szkolny, więc stąd są te inicjatywy. Przychodzimy do szkół na zajęcia. Dzisiaj są zajęcia muzyczno-plastyczne, więc bardzo się cieszymy, że szkoły też nas zapraszają i jest to bardzo dobra inicjatywa.
Tak z kolei prezentuje się sala nauczania wczesnoszkolnego w podstawówce numer sześć przy ulicy Moniuszki. Zgodnie z nową siecią szkół dla Zielonej Góry ta placówka zostanie przeniesiona do budynku, w którym obecnie mieści się gimnazjum numer trzy oraz piąte liceum. pierwszego września licealiści będą uczyć się przy Zachodniej, a w tym budynku zostaną odtworzone klasy, w których obecnie uczą się dzieci w szóstce.
Rodzice wiedzą, że nie pomieścilibyśmy się tutaj z siódmymi i ósmymi klasami, więc korzystne jest to, żebyśmy przeszli do lepszych warunków, bo takie istotnie tam będziemy mieli.
W nowej siedzibie uczniowie najmłodszych klas, podobnie jak w S P trzynaście, zyskają osobne wejście do szkoły, a do dyspozycji będą mieć cały parter i patio, które jest częścią budynku. W placówce trwa nabór do klas pierwszych.
Młodsze dzieci klasy jeden trzy będą umieszczone na parterze. Tam będzie ich świetlica, tam będą i sale lekcyjne, tam będą miały też osobne wejście od boiska.
Rodzice, którzy chcą dowiedzieć się więcej na temat tego, co zmieni się w tych placówkach po pierwszego września, powinni skorzystać z zaproszenia do udziału w dniu otwartym planowanym zarówno w gimnazjum numer sześć przy Chopina oraz szkole podstawowej numer sześć, która zaprasza do budynku przy ulicy Świętej Kingi. Dzień otwarty w placówkach zaplanowano na sobotę, start o godzinie dziesiątej.